Czy takie deregulacje nie sprawiają, że instytucja małżeństwa traci na wartości, będzie niczym taka umowa kupna-sprzedaży, którą można rozwiązać tak na dobrą sprawę podpisem na jednej kartce?
Trudno powiedzieć. To zależy od tego, jak final, jaki finalny kształt przyjmą te y, przepisy dotyczące y, przyspieszonych rozwodów, nazwijmy to. Y, dlatego, że jeżeli doprowadzimy do sytuacji, kiedy rozwód będzie bardzo łatwo dostępny, z dnia na dzień, na jednym posiedzeniu notariusza, tak jak pan powiedział, jednym podpisem, to może się okazać, że spotkamy się z lawiną pochopnych decyzji i instytucja małżeństwa stanie się krótką, łatwą do wypowiedzenia umową użyczenia. Natomiast w sytuacji, kiedy y, zostaną nałożone na strony jakieś dodatkowe obowiązki do spełnienia, jakiś czas, być może y, obowiązkowa porada prawna, y, żeby poznać, jakie będą konsekwencje tego rozwodu, jakie będą jego skutki, dalekosiężne również. Być może y, rozwiązania, które też są brane pod uwagę, żeby tych spotkań musiało być u notariusza czy w urzędzie więcej niż, y, niż jedno. Być może w jakimś odstępie czasu. Takie rozwiązania mogłyby spowodować, że jednak te, te rozwody również pozasądowe będą brane po rozważeniu wszystkich za i przeciw, z pełną odpowiedzialnością.